Witajcie kochani, na dzisiejszy stepik zakupiłam trzy pudełka czekoladek, a więc mój wkład to piętnaście złotych. Zakupiłam tak sobie na osłodę tych naszych trudnych dni. Zapraszam wszystkich do oglądania. Przypominam, że w tej strafce musimy znaleźć parę czekoladek czy tam smakołyków. Muszla, migdał. Jak ciężko się drapie. Precel, tiramisu, mleczna serce, kakao, kokos, mięta, kakao, migdał, mięta, mleczna kokos, precel, piernik i ostatnie pole, nugat, tiramisu. No i strapeczka z numerem czterdzieści jeden, przegrana, bo nie mamy żadnej pary. Kolejne pudełko czekoladek z numerem czterdzieści dwa. Precel, migdał, piernik, muszla, migdał, kakao, precel, tiramisu, piernik, serce, nugat, kokos, muszla mleczna, kakao, serce, no i ostatnie pole, tiramisu, kokos. To również przegrana. Coś nasze dni aż tak nie osładzają, szczególnie w strapkach, jak widać. Migdał, mleczna, tiramisu, kakao, piernik, precel, nugat, precel, piernik, kakao, kokos, mleczne, serce, muszla, kokos, serce, muszla, nugat. No niestety trzy stepeczki przegrane, więc nic nie wygraliśmy, piętnaście złotych na minusie, ale za to mam inne czekolady na osłodę. Sobie pokażę Wam. Z Lindta Gorzka czekolada, kolejna gorzka czekolada, no i Milka. Przynajmniej słodko będzie w realu, nie w pieniądzach tych zdrapkowych. No niestety, taki już jest los. A którą wy by chcielibyście teraz jeść czekoladę Lindt, gorzką czekoladową ze skórką pomarańczy, Rochena mig migdałową ciemną, czy Oreo, tę białą. Bardzo dobre są wszystkie, polecam. Mniam. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego odcinka, to cześć.